Mam nadzieję, że jesteście w nastrojach bojowych, bo dzisiaj może być tylko jeden. To znaczy drugi by się i tak w kadrze nie zmieścił. Raczej. Może taki chudy. W dzisiejszym odcinku Samca Alfa odbędzie się wielki pojedynek dwóch gier z wczesnego dostępu, które realizują tak zwaną ideę Battle Royale. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, Battle Royale to najnowszy krzyk mody. To tryb walki multiplayer, w której jest element survivalowy, ale całość sprowadza się do tego, że wygrywa ten, kto ostatni zostanie żywy na mapie. Tak więc w dzisiejszym Battle Royale poświęconym grom typu Battle Royale zmierzą się The Culling od studia Xaviant oraz H1Z1 King of the Kill od Daybreak Studios. Zaczynamy od The Culling, czyli zupełnie nowej gry, która wyszła niedawno i jest stworzona przez studio Xaviant. Z tym deweloperem mam pozytywne skojarzenia, bo pamiętam, że grałem w jego grę Lichdom Battle Mage. Jak Xaviant poradził sobie z nową grą, jaki jest ich pomysł na Battle Royale i jak The Culling wygląda w akcji? Sprawdźmy. Okej, przejdźmy do rzeczy. Jestem już w trakcie rozgrywki i pozbierałem trochę sprzętu. Mam na przykład przyrząd, który pozwala nam namierzyć innych graczy. Co ciekawe, mam też dynamit, więc może uda zrobić się... O, zaraz ktoś idzie. Tak jak mówiłem, mam dynamit, więc powinno być otwarcie materiału z hukiem. Ta, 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 ta. Dobra, mam dla ciebie prezent. Wszystkiego najlepszego, kolego. No dobra, nie zabiło go to, więc czas na plan awaryjny, czyli pięści. A tak serio, to mam tutaj przecież kastet, który zwiększa trochę obrażenia i powinno jakoś pójść teraz. Jak widać, ten system walki jest bardzo dynamiczny, ale ma pewne zasady. Mówiąc w największym skrócie, można robić takie mocniejsze ataki, można blokować i można przepychać przeciwnika. Oj, zaraz wraca, bo on tutaj zrobił coś takiego w ogóle, że zrzucił sobie skrzynkę, w której ma... A, pułapka! Fuck! Tak, druty kolczaste, mogę się z tego wyplątać, ale dobra, już chyba nie ma czasu, więc... A, dobra. <laughs> Okej, ma jeszcze paralizator. Także druty kolczaste, paralizator. Ale myślę, że damy radę. Trochę prądu przecież jeszcze nikogo nie zabiło. Więc co? Da, dobra, został u nas strzała. I jest, udało się. Okej, w porządku.
Niestety paralizator ma wyużyty ładunek, więc mi się już raczej na nic nie przyda. Ale mamy za to łom, czyli Half-Life 3 potwierdzony. I jeszcze gaz pieprzowy mamy, to myślę też może się przydać, więc zabiorę oczywiście. A, znowu pułapka. Popełniłem mały taktyczny błąd i zamiast się szybko uleczyć, wlazłem prosto na kolejnego gracza, więc gaz do dechy.
You just got killed with a knife.
O, a, o. Tak, odgłosy są <laughs> fantastyczne w tej grze. Cofając się na moment do samego procesu tworzenia i ustawiania postaci, co mi się podoba, poza tym, że oczywiście można wykreować fantastycznie wyglądający model, to to, że dostosowujemy też cechy naszej postaci przekładające się w realny sposób na rozgrywkę. Ja w późniejszym meczu na przykład ustawiłem sobie postać, która zyskuje bardzo dużo, jeśli korzysta z toporów. Skupmy się teraz na samej mechanice rozgrywki, bo ona jest dość ciekawie pomyślana i muszę przyznać, że całkiem mi się podoba. Jest to oparte wszystko na takich punktach funkcjonalności, które widzicie nad paskiem życia, które to zdobywamy za różne rzeczy. Dzięki tym punktom możemy wytwarzać różne przedmioty z surowców znalezionych na mapie i to jest zrobione w bardzo prosty sposób, to znaczy trzymając patyk i łącząc go z innym patykiem, który leży na ziemi, otrzymujemy nowy przedmiot.
Enemy just killed an opponent.
Więc jest to gra, która w udany sposób łączy crafting, bo jest on bardzo łatwy w użyciu i szybki, ale też zbieranie i szukanie przedmiotów, bo możemy właśnie otwierać takie skrzynie. Czasami te skrzynie są zablokowane też punktami funkcjonalności, więc najpierw trzeba zebrać te punkty, żeby móc otworzyć lepszą skrzynię. Warto tu wspomnieć jeszcze o tym, że ta gra jest utrzymana w takiej ciekawej otoczce. Tam na niebie widzicie punktację, bo cała ta gra jest zrobiona w konwencji takiego futurystycznego sportu przyszłości. Gra przypomina przez to odrobinę Portala i gdyby autorzy trochę mocniej popchnęli ten humor, to mogłoby to naprawdę w ciekawy sposób funkcjonować. Ej, moja rurka. No dobra, na szczęście mam też plujkę. Nie jestem pewny, jak ona działa, jeszcze jej nie używałem. Czy ja słyszałem odgłos klingi? Tak. <laughs> Tfu, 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 tfu. Stój w miejscu, nie ruszaj się, bo chciałem cię opluć. Tu muszę uważać, bo tutaj się... O właśnie, on się chce leczyć. Dawaj! Dostał, dostał, dostał. W tej akcji planem awaryjnym jest patyk. Zwykły patyk. <laughs> Chyba puścił pawia ze stresu? To już wiemy, jak działa plujka. O właśnie. No, dawaj. Dawaj, dawaj. Dawaj. Jeszcze jeden cios. I jeszcze jeden. Tak, no patyk nie jest najlepszym rodzajem broni.
W The Culling jest jeszcze jeden alternatywny tryb rozgrywki, a mianowicie gra w drużynie, gdzie jesteśmy w zespole z jedną osobą. Co ciekawe, nie jesteśmy rzucani na mapę w tym samym miejscu, więc musimy się znaleźć, po drodze naturalnie zbierając sprzęt. Akurat udało mi się chyba trafić na raczej ogarniętą osobę, której pokazałem, że można zbierać na przykład drewno waląc toporem w drzewa, czy tam jakimś innym przedmiotem, nawet pięściami. No i później mieliśmy wiele fantastycznych przygód, na przykład wykrawciłem z patyka i wybuchowej beczki dynamit, a później tym dynamitem otworzyliśmy specjalną skrzynię. Kolega podarował mi nawet pistolet maszynowy. Ja powiedziałem mu o tym, że w szafce jest plecak, a później zginęliśmy marnie w żałosnej walce z innymi graczami.
Your friend killed your comrade with a sword. Go get a sword of your own and challenge him to a sword fight. Avenge your partner's death.
Jednym słowem było całkiem miło. A jak tam H1Z1? Czas na naszego drugiego zawodnika, H1Z1 King of the Kill. Prawdopodobnie dobrze znacie tą nazwę. H1Z1 to gra, która zrodziła się jako tytuł survivalowy, ale później rozpączkowała na dwie produkcje. Jak H1Z1 się zmieniło? Czy King of the Kill spełnia oczekiwania, jakie pokładamy w projekcie Battle Royale? Czy to jest dobra gra? Sprawdźmy. Można powiedzieć, że H1Z1 King of the Kill zaczyna na bardzo wysokim poziomie, ale później leci to wszystko na łeb na szyję. Jak widać, rozgrywkę zaczynamy w powietrzu, widzimy też wszystkich innych graczy, którzy lądują na mapie. Jest ich w sumie 150, więc bardzo, bardzo dużo, ale to też wiąże się z tym, że tutaj mapa jest naprawdę przeolbrzymia. Zejdźmy na ziemię, jak to mówią. W H1Z1 ostatni raz grałem kilkanaście miesięcy temu, kiedy nagrywałem materiał z tej gry właśnie w samcu alfa i byłem bardzo ciekawy odnośnie tego, co się w tej grze zmieniło, jakie nowe rzeczy w niej można znaleźć. Szczerze, w tej grze nie ma nic nowego chyba od tego czasu. Postaram się was nie zanudzać za bardzo moimi przygodami z H1Z1, a będzie to niezwykle trudne, ponieważ 90% czasu, jaki spędzałem w tej grze, polegał na tym, że zbierałem patyki i biegałem po lesie, w tle obserwując informacje o tym, że kolejni gracze zostają zabici. Powiem szczerze, że początkowo bawiłem się tutaj w jakieś próby craftingu i znalezienia jakichś nowych przepisów, ale tak naprawdę w tym trybie Battle Royale nie zbieramy praktycznie żadnych surowców i nie wiem, jakieś wytwarzanie łuku czy czegoś nie ma kompletnie żadnego sensu. Cała mechanika Battle Royale, z tego co zdążyłem zauważyć w H1Z1, polega na wyszukaniu sobie miejsc, gdzie może leżeć jakaś broń, czyli jakiś domostw. Jednocześnie cały czas musimy śledzić informacje o tym, gdzie zostanie zrzucony gaz. Z czasem zacieśnia się krąg miejsca, po którym możemy się bezpiecznie poruszać, dzięki czemu prędzej czy później musimy po prostu skonfrontować się z innymi graczami, czy tego chcemy, czy nie.
Próbowałem chyba dwóch czy trzech podejść do H1Z1. Ze 2-3 razy trafiłem do jakiegoś miasta, gdzie praktycznie od razu zostałem zabity przez hordy graczy strzelających do siebie. A dwie czy tam bodajże trzy gry polegały na tym, że przez dosłownie 40 minut biegłem przez las i udało mi się dotrzeć do tam bodajże trzech ocalałych osób na mapie. W zasadzie nic nie robiąc, nikogo nie spotykając, siedząc przez większość czasu w krzakach i czekając na koniec. W tym wszystkim jest jakiś klimat i w każdym momencie ktoś może nas rozwalić, ale szczerze mówiąc, nie podobało mi się to. Ta gra nie ma żadnej struktury, nie ma żadnych punktów zaczepienia, to jest coś na zasadzie w stylu, że jeśli wiesz, gdzie są domki, w których jest broń, to możesz tam jak najszybciej pobiec, a jeśli nie wiesz, to jesteś po prostu w lesie. Możesz co prawda liczyć na to, że pojawi się jakiś zrzut z samolotu ze sprzętem, ale moje doświadczenia pokazały raczej, że lepiej unikać takich miejsc, jeśli chcemy przetrwać. O, domek! O nie, dom! <laughs> Dom! Dotarłem do jakiegoś domu po 40 minutach. A, zaczyna się rozgrywka po 40 minutach. Może ta gra jednak wróci na jakieś tory. Powiem mocno, to jest jedna z najbardziej idiotycznych i najbardziej opieszale wykonanych gier, w jakie grałem chyba w moim życiu, która rości sobie prawo do bycia grą premium, a więc taką, za którą musimy zapłacić. Ten pseudoaspekt przetrwania i walki o sprzęt polega na tym, że w każdym domku po prostu umieszczono w bardzo podobnych miejscach pistolet, dwie sztuki amunicji i tyle. Czasami zdarza się oczywiście strzelba, karabin czy coś takiego. No i to w zasadzie jest tyle. To jest w zasadzie wszystko. Szczerze powiem, że jestem wręcz przybity tym, co zastałem w H1Z1, bo spodziewałem się, że ten fenomen gry opiera się jednak na tym, że deweloperzy jakoś to rozwinęli, że coś tutaj się dzieje ciekawego, że jakieś mechaniki są, nie wiem, zwierzęta, że nie no, trzeba smarować się zwierzęcym łajnem, żebyśmy nie zostali wykryci przez innych, no. Tymczasem przez półtora roku autorzy opracowali odgłos syreny. No jest przepiękny. Tak więc podczas mojej pierwszej gry w trybie Battle Royale w H1Z1, w którym udało mi się dostać do pierwszej trójki ocalałych ze 150 graczy, znalazłem 87 patyków, po czym zdałem sobie sprawę, że te patyki nic nie dają i zgromadziłem pokaźny arsenał w postaci 4 pistoletów, z których ani razu nie wystrzeliłem. W pewnym momencie odszedłem od komputera na jakieś 5 czy 10 minut i okazało się, że mgła toksyczna jest już bardzo blisko mnie, więc musiałem bardzo szybko uciekać. A kiedy zostało nas już trzech i mieliśmy do dyspozycji tylko bardzo mały teren, no ktoś mnie po prostu zastrzelił. Za ten niesamowity wyczyn i wrodzony talent do przetrwania, bo przypominam, że to jest moja pierwsza gra w H1Z1 Battle Royale, otrzymałem jakieś dwa worki z ubraniami z lumpeksu. I podsumowując to, powiedziałbym, że H1Z1 jest jak taki 4chan. To jest jakaś taka chaotyczna, pozbawiona sensu gra dla ludzi z ADHD.
No i już wiecie wszystko, co trzeba o H1Z1. Oczywiście to nie jest tak, że nie dałem tej grze jakiejś, nie wiem, kolejnej szansy, więc spróbowałem na przykład pograć w trybie drużynowym, gdzie jesteśmy w pięcioosobowej grupie teoretycznie. Tutaj prawie zabił mnie jeden z moich kolegów z drużyny, ale powiedzmy, że nie żywię do niego urazu, bo zaraz później ktoś go zabił, zresztą podobnie jak wszystkich innych członków mojego wspaniałego zespołu. A co było ze mną? No cóż, wrodzony talent do przetrwania sprawił, że przez kolejnych 45 minut biegałem po lesie, by później w efektowny sposób leżeć przez 20 minut w jeżynach. I kiedy po tych intensywnych, niezwykłych przygodach w H1Z1 myślałem, że widziałem już wszystko, zobaczyłem to. To, czyli po prostu ludzie jakby bez głów, bez ubrań, animacje, jeep, to jest jakieś dzieło artystyczne, ludzie na wzgórzu i jeep. Oszołomiony surrealistycznym pięknem gry, kompletnie zignorowałem wszelkie przyzwyczajenia survivalowe, odsłaniając gardę i wystawiając się na atak najgorszy z możliwych. Potężne uderzenie. Jeep. H1Z1. Fantastyczna przygoda. Niesamowite. Dwa fragmenty rozgrywki, które zobaczyliście, prawdopodobnie mówią wam wszystko na temat mojej opinii. H1Z1 King of the Kill to jedna z bardziej rozczarowujących i nudnych rzeczy, w jakie grałem w ostatnim czasie. Zdaję sobie sprawę, że na pewno jest sporo osób, które uwielbia taką anarchistyczną, chaotyczną, forczanową zabawę, ale osobiście od H1Z1 oczekiwałem czegoś innego, no i oczekiwałem jednak jakiejś klasy. Z drugiej strony The Culling, mimo że jest projektem skromniejszym, jeśli chodzi o rozmiar mapy, już teraz wydaje się znacznie ciekawszy. Sama eksploracja ma większe znaczenie, bardziej cieszymy się z tego, że znajdziemy jakiś przedmiot, bardziej cieszymy się z tego, że kogoś uda nam się załatwić w jakiś zabawny sposób. Nawet ta walka, która jest bardzo toporna, ma już w sobie jakieś tam szczątki taktyki, bo możemy blokować, odpychać i tak dalej. Jeśli więc miałbym polecić wam dzisiaj jakąś z tych dwóch gier Battle Royale, to poleciłbym The Culling. Nie dość, że jest to lepiej zrobiona gra, gra, która ma jakiś pomysł na siebie i nawet jakąś taką otoczkę fabularną, to po prostu The Culling kosztuje mniej, o 5 euro. H1Z1 to niestety równia pochyła. Chyba.
I kiedy myślałem, że zrobię fantastyczny odcinek porównujący dwie podobne do siebie gry, wyszła trzecia gra tego typu. Twórcy Ark Survival Evolved, czyli jednej z bardziej obiecujących gier survivalowych na Steamie i na konsolach, wypuścili free-to-playową wersję gry koncentrującą się właśnie na Battle Royale i okraszoną różnymi takimi mechanikami e-sportowymi. Trzeba przyznać, że twórcy Ark to goście, którzy wiedzą, co robią, więc zakładam, że ta gra będzie równie dobra, ale dzisiaj już jej testować nie będziemy. Tym bardziej, że jest ona free-to-playowa, więc każdy z Was może sprawdzić ją we własnym zakresie. Wielki turniej Battle Royale uważam za zamknięty. Gratulacje. I przepraszam za to, że musieliście oglądać H1Z1. Dziękuję za uwagę. Cześć!